Do premiery iPhone'a 8 pozostały jeszcze mniej więcej, 2 miesiące, ale każdy szanujący się fan Apple już teraz szuka w sieci informacji o smartfonie. Na szczęście dzielni szpiedzy ze Stanów Zjednoczonych i z Chin, często z narażeniem życia, dostarczają nam od jakiegoś czasu całkiem wiarygodnych informacji na temat tego modelu. A ja wiem już, jakie są wasze najważniejsze pytania. Po pierwsze, ile czasu trzeba będzie na takiego iPhone'ka oszczędzać, a po drugie, jaka funkcja w tym roku zasłuży na emblemat Amazing. Ale spokojnie, bez ekscytacji, zacznijmy od podstaw. iPhone 8 to jubileuszowa edycja iPhone'a przygotowywana z okazji dziesięciolecia tej serii urządzeń. Jubileuszowa znaczy oczywiście droższa i bardziej ekskluzywna. Prócz niej pojawią się też dwa standardowe modele, ale to właśnie w ósemce możemy liczyć na najwięcej nowości. Warto dodać, że nazwa iPhone 8 nie jest ostateczna i może się zmienić, ale na razie postanowiłem się jej trzymać. Podstawowy wariant ósemki ma kosztować około $1000, czyli w Polsce, znając życie, z 5000 zł. Większość z Was w tym momencie zapewne doradziłaby Timowi Cookowi wzięcie długiego rozbiegu, walnięcie głową w ścianę i szukanie własnego rozumu. Ale nie martwcie się, zapewniam, że nawet w tej cenie smartfon sprzeda się świetnie. Tym bardziej, że taki telefon da Wam mnóstwo okazji do przyszpanowania, bo iPhone 8 ma naprawdę wyróżniać się na tle poprzedników. Smartfony Apple'a nie zmieniały się znacznie od 3 lat, więc teraz gigant z Cupertino chce nadrobić wszystko za jednym zamachem. I dobrze, przynajmniej nie będziecie musieli kupować różowego, żeby wszyscy zauważyli, że macie nowy model, a tak było w przypadku iPhone'ów 6s. Tym razem obudowa zostanie pokryta szkłem, tak jak na przykład w iPhone'ach 4. Ma to swoje plusy i minusy. Z jednej strony szkło wygląda super, a poza tym umożliwia bezprzewodowe ładowanie, które nigdy wcześniej nie zawitało do świadka Apple. Z drugiej strony wydaje się mniej wytrzymałe od aluminium i od razu widać na nim odciski palców. Ale palce palcami, a najważniejszy i tak będzie niemal 6-calowy ekran AMOLED wyprodukowany przez Samsunga, który zajmie prawie cały przedni panel iPhone'a 8. Możliwe, że nad wyświetlaczem pojawi się efektowne wcięcie na głośnik i kamerkę do selfie. No, ale w tej sytuacji zabraknie miejsca na przycisk Home i czytnik linii papilarnych. Prawdopodobnie Apple postawi więc na umieszczenie Touch ID we włączniku umieszczonym na prawej stronie obudowy. W ten sam sposób działa to w smartfonach Sony Xperia. Amerykanie testowali też, podobnie zresztą jak Samsung, czytniki linii papilarnych umieszczone bezpośrednio pod powierzchnią wyświetlacza, ale technologia nie jest jeszcze wystarczająco dopracowana i gotowa na seryjną produkcję. Smuteczek. Za to prawdopodobnie pojawi się funkcja rozpoznawania twarzy. To, co teraz oglądacie, to różne projekty koncepcyjne iPhone'a 8 przygotowane na podstawie plotek, domysłów, przecieków, informacji od czyjegoś wujka sprzedającego kawę w Cupertino albo rysunków czteroletnich dzieci. Źródeł jest bardzo wiele i na pierwszy rzut oka trudno je zweryfikować. Tym bardziej, że nawet Apple testowało różne warianty wyglądu iPhone'a, nim zdecydowało się na ten ostateczny. Niektóre miały na przykład Touch ID z tyłu, a inne nie miały go w ogóle. Doniesienia o bezramkowej konstrukcji i dużych AMOLEDach są jednak właściwie pewne, a ja starałem się wybierać takie plotki, którym moim zdaniem warto zaufać. Okej, przejdźmy do podzespołów. Nowa generacja iPhone'a to oczywiście również nowy procesor. Jak bardzo wydajny? Nie wiadomo. Mogę się założyć, że podczas premiery Tim Cook nie poda żadnych konkretnych cyferek, a tylko kilka absurdalnych porównań. Dowiecie się, że iPhone 8 jest o 500 razy szybszy od pierwszego iPhone'a i uruchamia gry 30-krotnie szybciej od nowoczesnej kosiarki do trawy. Fajnie.
Tak czy siak jednak iPhony od zawsze słyną z płynności działania i tym razem nie będzie inaczej. Procesor okaże się pewnie o jakieś 25% szybszy od poprzednika, a o odpowiednio długie trzymanie aplikacji w pamięci zadbają 3 GB RAMu. W kwestii pamięci wewnętrznej będziemy mieli wybór pomiędzy 64 a 256 GB. Dostaniemy też slot na karty. A, sprawdzałem Was. Oczywiście, że nie będzie slotu na karty pamięci. Telefon dostanie za to akumulator o pojemności około 2700 mAh, więc na rewolucję w kwestii czasu pracy nie ma co liczyć. Prawdopodobnie wytrzyma około jednego dnia normalnego użytkowania. Na deser aparat fotograficzny. Znowu dostaniemy dwa obiektywy wystające lekko ponad krawędź obudowy, tak jak w iPhone 7 Plus. Podobno kamerka zostanie zoptymalizowana pod kątem zabawy z rozszerzoną rzeczywistością. To bardzo możliwe, bo Apple już teraz gorąco zachęca programistów do wykorzystywania potencjału AR. Już teraz zaczynają powstawać świetne projekty. Wystarczy poszukać na YouTubie. Pamiętajcie, że AR może wkrótce zmienić sposób, w jaki korzystamy z technologii, choć na razie najwięcej zmieniła gierka, w której latamy za Pokemonami. Poza tym o aparacie nie wiemy zbyt wiele, ale mam nadzieję, że kryje w sobie jeszcze jakieś fajne niespodzianki. Myślę, że producent zrobi naprawdę dużo, by odskoczyć pod względem jakości zdjęć Samsungowi i innym konkurentom. Na różnicę klas nie liczę, ale powinno być naprawdę dobrze. Dodam jeszcze tak od siebie, że bardzo chcę, by iPhone znów zachwycił świat i znów stał się czymś więcej niż tylko jednym z wielu porządnych telefonów. Lepszej okazji na odważne decyzje od dziesięciolecia tej serii nie będzie jeszcze bardzo długo. Tak więc Timie Cooku, jeżeli to oglądasz, to weź mi wyślij iMac'a Pro na gwiazdkę. Nie no, Timie Cooku, jeżeli to oglądasz, nie bój się zmian i nie zawiedź nas. iPhone 8 trafi do sklepów dopiero w październiku. Jeżeli chcecie poczekać na niego czytając złośliwe komentarze na temat technologii, zapraszam na mojego Facebooka albo Twittera. No i koniecznie subskrybujcie nasz kanał po więcej ciekawych materiałów. Dzięki za oglądanie.